Cześć, z tej strony Rafał Kurpiewski. Dzisiaj pokażę Wam grę War for the Overworld, czyli takiego duchowego spadkobiercę, czy też kontynuację Dungeon Keepera. Dungeon Keepera, czyli tej e, słynnej strategii czasu rzeczywistego, w której znalazły się też elementy Tower Defense mm, i która nie doczekała się oficjalnie trzeciej części, natomiast e, twórcy War for the Overworld e, rozpoczęli zbiórkę pieniędzy na Kickstarterze, aby ten projekt powołać do życia. Otrzymali błogosławieństwo Petera Molyneux i innych byłych pracowników Bullfroga. Gra powstała. Niestety jest troszeczkę zabagowana w tej chwili, co prawdopodobnie zaraz zobaczycie. Zaczniemy może od trybu Sandbox, który jak widzicie nie do końca ma spolszczone menu poprawnie. Wczytamy stan gry i pokażę Wam, o co chodzi w War for the Overworld. Witajcie w moim lochu, w moim lochu, który pozwoliłem sobie przygotować już wcześniej. Jest dosyć rozbudowany, dosyć pokaźny. Pokażę Wam teraz po kolei poszczególne pomieszczenia i troszeczkę o nich opowiem. To, co widzicie w tej chwili na środku ekranu, to jest moje serce lochu. Najważniejsze pomieszczenie w lochu. Jeżeli zostanie ono zniszczone przez wroga, no to oczywiście przegrywam i muszę zaczynać wszystko od nowa. Tutaj akurat nie zostanie zniszczone, bo jest to tryb sandbox, w którym można się rozrastać do woli bez żadnych niebezpieczeństw. To, co widzicie tu po lewej stronie i po prawej stronie, to są bramy, przez które wchodzą do naszego lochu rozmaite stwory, ale wejdą do niego dopiero wtedy, kiedy wybudujemy odpowiednie pomieszczenia. Po pierwsze, istotnym pomieszczeniem jest legowisko. Tutaj stwory rozkładają swoje łóżeczka, foteliki i co to tam jeszcze mają. Tutaj odpoczywają sobie po walce, czy wtedy, kiedy się po prostu zmęczą. To z kolei jest nasza mała farma, po której biegają takie mikro świnki, prosiątka. Prosiątka służą naszym stworom oczywiście za strawę, bo potwory te są dosyć kapryśne, mają swoje potrzeby i musimy te potrzeby oczywiście spełniać, żeby chciały dla nas pracować. Kolejne istotnie, istotne pomieszczenie, które także wiąże się ze stworami, to jest skarbiec. Tutaj gromadzone jest złoto i tutaj stwory przychodzą po swoją wypłatę, bo oczywiście za ich usługi musimy zapłacić. Ale żeby stwory w ogóle zechciały do nas przyjść, no to musimy zbudować przyporządkowane im pomieszczenia. I tak, mamy tutaj koszary, w których ćwiczą sobie takie małe gnarlingi. Mamy tutaj laboratorium alchemiczne, w którym tworzone są mikstury. Mikstury, które możemy następnie sobie podnieść z tych gotowych już kociołków, upuścić na ziemię i na przykład ta mikstura przyzywa do pomocy pięciu duchowych pomocników, takie chochliki, i oni są w stanie dosyć szybko pracować, lepiej niż zwykłe chochliki, przebijają się przez kolejne tutaj mury i pieczary bardzo szybko i bardzo szybko przejmują też podłogę, bo oczywiście, żeby cokolwiek zbudować, podłoga musi zostać przyporządkowana naszemu kolorowi.
naszemu lochowi. Nie możemy zbudować niczego na podłodze neutralnej, czy też na podłodze należącej do przeciwnika. Ok, ponieważ zbudowałem tutaj przypadkiem też małe pomieszczenie, to od razu postawimy sobie kuźnię. Kuźnia przyzywa żygołaki oraz ogry. To są takie dosyć potężne stwory, które sobie w tej kuźni pracują, a pracują e, nie dlatego, że lubią, tylko dlatego, żeby umożliwić nam stawianie pułapek. O pułapkach za chwilę sobie jeszcze porozmawiamy, na razie przejdźmy dalej. Tutaj widzicie archiwum. W archiwum pracuje bądź wiedźmin, bądź wyznawcy. Oni pracują nad tym, żebyśmy mieli wystarczająco dużo punktów rozwoju, a także identyfikują artefakty, które znajdujemy w trakcie naszych wędrówek po lochach. Artefakty te są jednorazowego użytku, zapewniają nam rozmaite, bardzo niekiedy korzystne premie. Ok, kolejne pomieszczenie. Jaskinie bestii, bo War for the Overworld, w odróżnieniu od Dungeon Keeper, posiada tak naprawdę dwa rodzaje potworów zdolnych do walki. Są to zwykłe stworki wychodzące z tej bramy, a także bestie, które wychodzą ze zbudowanej przez nas jaskini i bestie w odróżnieniu od zwykłych stworów nie potrzebują wypłaty, nie potrzebują legowiska, zadowalają się jedynie jedzonkiem i oczywiście uwielbiają walczyć. W trakcie walki bardzo szybko przechodzą na wyższe poziomy doświadczenia, stają się zdecydowanie silniejsze, ale niestety jeżeli zginą, to giną na zawsze, bo pozostałe stwory po, powiedzmy sobie, śmierci trafiają do łóżeczek, gdzie są leczone i mogą potem znowu dla nas pracować. Tutaj widzicie pomieszczenie, które poniekąd powiązane jest z jaskinią bestii. Jest to arena. Na arenie poskramiacz trenuje bestie, pomaga im zdobywać poziomy doświadczenia bez konieczności wdawania się w pojedynki z przeciwnikiem. Po prostu stworki biją się tutaj między sobą i stają się coraz silniejsze. Kolejne war- warte uwagi pomieszczenie to komnata dusz. Tutaj wiedźmini pracują nad tym, żeby dusze poległych nieprzyjaciół przekuć na punkty doświadczenia dla naszych stworów i w ten sposób je umocnić. Tutaj widzicie kryptę. W krypcie pracują nekromanci. Nekromanci zajmują się tworzeniem guli. Gule to są nieumarłe potworki, które dołączają do naszej armii i są stosunkowo silne, zatem mogą nam pomóc w walce. Pomieszczenie, które widzicie tutaj, to nasze sanktuarium. W sanktuarium zajmujemy się odprawianiem rozmaitych rytuałów. Rytuały te pomagają nam w różny sposób. Mogą na przykład odsłonić całe lochy przeciwnika na mapie na chwilę, albo pokazać, gdzie znajdują się kopalnie złota czy mm, jamy, z których wychodzą potwory. W trakcie rozgrywki, w trakcie kampanii zdobywamy też zaklęcia pozwalające na przykład na wyłączenie na chwilę wszystkich umocnień przeciwnika i pozbawienie go many, dzięki czemu możemy wejść do jego lochu i po drodze nie zostać zbyt mocno zranionym.
Pomieszczenie, które widzicie tutaj, to jest więzienie. Do więzienia trafiają pokonani przeciwnicy. Oni sobie chodzą tutaj za kratami, są bardzo niezadowoleni, ale nic nam nie mogą zrobić. My natomiast możemy przerzucić takiego e, przeciwnika do komnaty tortur i w komnacie tortur te piekielne maszyny oraz sukuby przekabacają jednostki przeciwnika na naszą stronę, dzięki czemu możemy zwiększyć naszą, powiedzmy, populację potworów także o stwory czy jednostki należące do przeciwnika. Kolejne pomieszczenie, takie duże, to tawerna. Tutaj stwory przychodzą się najeść, troszeczkę pobawić i wydać pieniądze, bo jeżeli dostaną zapłatę i przyjdą do tawerny, to część z tych środków do nas z powrotem wróci. To jest dosyć fajny mechanizm, który pozwala na gospodarowanie tą gotówką. Spójrzmy sobie teraz na wejście do mojego lochu. Na wejściu umieściłem cały szereg pułapek. To jest na przykład pułapka czarnego lotosu. To jest taka płyta, która w przypadku, jeżeli pojawi się w pobliżu przeciwnik, ona się podniesie i zablokuje mu drogę, a ponadto będzie go jeszcze ranić. Tutaj mamy zamrażacz szpiku, który produkuje taki dym i ten dym, czy też stwory, które znajdą się w obszarze działania tego dymu, zostają na moment spowolnione, radzą sobie zdecydowanie gorzej w walce. Tutaj zbudowałem z kolei cały szereg bombard, czyli takich działek samonaprowadzających, które automatycznie rozpoczynają ostrzał, jeżeli przeciwnik znajdzie się w ich zasięgu. Żeby jeszcze dodatkowo utrudnić przeciwnikowi wdarcie się do mojego lochu, wybudowałem tutaj garnizony. Garnizony mm, mają takie świecące pola dookoła i mury, które znajdą się w obrębie tych pól, a także pułapki zostają wzmocnione, a pułapki są także regenerowane. Dzięki tym garnizonom wróg będzie miał zdecydowanie, zdecydowanie większy problem, żeby się przebić do mojego lochu. Ok, tyle jeżeli chodzi o budynki. Teraz sobie zobaczmy może stwory. Stworami oczywiście nie można kierować e, bezpośrednio, tak jak ma to miejsce w innych R T S-ach, tylko na wzór Dungeon Keepera możemy wystawić taki sztandar i do tego sztandaru zaczną powoli zmierzać nasi podopieczni. Oczywiście e, robią to stosunkowo niespiesznie, niekiedy też w ogóle nie reagują na to polecenie. Niestety gra jest jeszcze, jak już wspomniałem, pełna błędów, a szkoda. Ok, towarzystwo zaczyna nam się tutaj zjeżdżać. Mamy na przykład Behemota. Behemot to jest potężny potwór, którego możemy przyzwać dopiero, jeżeli na naszym drzewku umiejętności osiągniemy najwyższy poziom. Spójrzmy sobie może teraz na to drzewko umiejętności. Jak widzicie, mam już je w całości rozwinięte. Znajdują się na nim różne budynki, które sobie po kolei odblokowuję. Znajdują się też zaklęcia, znajdują się takie konstrukty, o których za chwilę Wam więcej opowiem. Znajdują się też pułapki. No a na samym końcu oczywiście te potężne stwory, takie jak Behemoth. Widzicie też szereg innych kreatur i teraz pokażę Wam pewne zaklęcie, które fanom Dungeon Keepera oczywiście Powinno się od razu spodobać, a mianowicie przechodzimy sobie w tryb pierwszej osoby i kierujemy potworkiem. Niestety, jak widzicie, ten tryb jest nie do końca dopracowany. Coś tutaj cały czas nam przebija, cały czas przeszkadza w obserwowaniu akcji. Co jeszcze denerwuje, to stosunkowo niewielki mm, obszar widoczności, co objawia się mm, taką czarną ścianą, którą widzicie mm, przed potworem. O ile w korytarzu jeszcze aż tak bardzo to nie przeszkadza, o tyle po wejściu do większego pomieszczenia widzimy, że ten zasięg, pole widzenia jest stosunkowo niewielkie, no i eksploracja lochów w ten sposób nie jest aż tak przyjemna, jak być powinna. Oczywiście na samym chodzeniu potworkiem się nie kończy, możemy też wykonywać jego podstawowe umiejętności i ataki, tylko problem polega na tym, że w trybie tym animacje nie działają jeszcze do końca dobrze i tak naprawdę nie wiadomo, czy my rzeczywiście te ciosy wyprowadzamy, czy może jednak nie. Ok, tyle jeżeli chodzi o obserwowanie akcji z oczu naszych potworów. Opowiedzmy sobie teraz może o poszczególnych elementach interfejsu. Jak widzicie, jest tutaj cały szereg ikonek. Na pierwszej karcie widzimy pomieszczenia. Ona pozwala nam po prostu wybudować kolejne rodzaje pomieszczeń. Druga karta poświęcona jest naszym jednostkom. Widzimy tutaj, ile jednostek danego typu mamy, ile mamy na przykład jednostek na pierwszym, a ile na piątym poziomie doświadczenia. E, Widzimy, ile z nich jest w trakcie walki, ile z nich straciło, straciło przytomność i tak dalej, i tak dalej. Karta trzecia to zaklęcia. Zaklęć niestety nie ma zbyt wiele i w większości służą niestety albo defensywie, albo ułatwianiu przejmowania kolejnych fragmentów lochów. Tak naprawdę z zaklęć ofensywnych mamy tutaj tylko błyskawicę, którą możemy razić przeciwników znajdujących się na naszym terenie, ale niestety takich ciosów błyskawicą wykonamy pod rząd bardzo niewiele, bo szybko skończy nam się mana. Mana, którą e, posiadam w tej chwili, jak widzicie, jest częściowo zablokowana przez zarówno konstrukcje ochronne, jak i przez stworzonych za pomocą czarów dodatkowych pracowników. Tutaj jest taka ikona, można by sobie było e, takiego pracownika stworzyć, gdybyśmy mieli manę. Na razie jej nie mamy, ale możemy ją zyskać, sprzedając na przykład niepotrzebne pułapki. Teraz mam więcej many, mogę sobie stworzyć kolejne stworki. Karta czwarta, nazwana dosyć niefortunnie budowlami, służy ułatwianiu przebijania się przez lochy, a także zamurowywaniu niepotrzebnych nam pomieszczeń, które, które przypadkowo na przykład wykopaliśmy. Jak widzicie, podbiega tutaj chochlik.
I proszę, bach, wszystko jest już mm, zabudowane.
Replacement Earth complete.
Kolejnym konstruktem, który warto pokazać, jest murołamacz, czyli takie urządzenie, które pozwoliłem sobie tutaj postawić. Ono po wybudowaniu i kliknięciu zaczyna iskrzyć, zaczyna się kręcić i za chwilę zobaczycie, co się stanie ze ścianami, które są tutaj w pobliżu.
Let's hope your vault is ready, Underlord.
Proszę bardzo, ściany zostały elegancko wysadzone, nasze stworki nie muszą nad nimi pracować, ale tak naprawdę nie chodzi do końca o to, żeby sobie ułatwić czy przyspieszyć przejmowanie kolejnych fragmentów lochu, ale o to, żeby zniszczyć ściany, które są wzmocnione. Tutaj widzicie ściany wzmocnione przez nasze chochliki, chochliki przeciwnika robią to samo ze swoimi i oczywiście przebicie się przez taką ścianę jest zdecydowanie bardziej czasochłonne, a w grze pojawiają się także skały wulkaniczne, przez które nasze chochliki nie mogą się przebić wcale. Wtedy właśnie taki murołamacz rozwiązuje nasz problem i pozwala nam eksplorować kolejne obszary tych lochów. Karta piąta to pułapki, pułapki, które już widzieliście częściowo tutaj na wejściu do mojego lochu. Ich wybór jest stosunkowo niewielki i przydatność dużej części z nich, powiedziałbym, jest troszeczkę wątpliwa. Bardzo żałuję, że nie znalazło się tutaj więcej potężnych jakichś machin, które byłyby w stanie powstrzymać przeciwnika przez, przed wdarciem się do naszego lochu. Być może zostaną one dodane w kolejnych aktualizacjach gry. Przedostatnia karta to mikstury. Mikstury, których działanie widzieliście już na przykładzie tych duchowych chochlików. I karta ostatnia to rytuały, które odprawiamy sobie tutaj w sanktuarium, ładujemy je, a potem możemy je po prostu odpalić. Akurat ten rytuał nie przyniósł żadnego efektu, bo był to rytuał służący do znajdowania kopalń, a w trybie sandboxa kopalni nie ma, bo mamy nielimitowany dostęp do złota i tak naprawdę zupełnie nie potrzebujemy żadnych innych źródeł. Dobrze, to z grubsza tyle, jeżeli chodzi o nasze lochy, o ich budowę. Teraz przejdźmy wreszcie do akcji. Pokażę Wam fragment jednej z późniejszych misji kampanii, misji już takiej troszeczkę trudniejszej, troszeczkę bardziej rozbudowanej, dzięki temu więcej będziecie w stanie zobaczyć. W trakcie gry zazwyczaj walczymy z siłami dobra, z dzielnymi, prawymi rycerzami, ale zdarza nam się też spuścić łupnia innym władcom podziemi, którzy nie do końca wiedzą, po czyjej stronie powinni trzymać, i tak jest też w tej misji.
This long to get things done.
Mamy tutaj konkurencyjnego władcę podziemi, który, jak widzicie w rogu, planuje odprawić taki potężny rytuał, który no niestety przyczyniłby się do naszej przegranej i my musimy w ciągu dwudziestu kilku minut e, zapobiec odpaleniu temu, tego rytuału. I w ciągu tego czasu, który gra nam daje, musimy e, stworzyć jak największy loch, jak najwięcej potworów sobie zgromadzić, no i wedrzeć się do lochu nieprzyjaciela, co właśnie w tej chwili sobie uczynimy.
An augur has entered your dungeon.
Poproszę moje chochliki, żeby wzięły się do roboty.
It is payday.
I tutaj widzicie właśnie ścianę umocnioną już przez przeciwnika. Jej stan, że tak powiem, zdrowia, jak widzicie tutaj po lewej stronie, zmniejsza się bardzo, bardzo powoli. Dlatego skorzystamy oczywiście z murołamacza. Panie chochliku, zapraszam. Budujemy murołamacz i dzięki temu będziemy w stanie przebić się przez tę ścianę szybciej. Ja jeszcze postaram się jakoś tutaj jak najszybciej przywołać nasze stwory, żeby po otwarciu drogi mogły wziąć się od razu do roboty.
Underminer complete.
Odpalamy murołamacz i czekamy parę sekund. Zaraz wszystko ładnie tutaj wyleci w powietrze. O, proszę bardzo, wyleciało.
Get the hell away from me, Underlord!
I od razu rzuciła się na nas chmara przeciwników. I jak widzicie, walka jest dosyć chaotyczna, dosyć mało
Go back to your master and wither under his deceit.
Enough of your blabbering!
tutaj widać. Tak naprawdę można sobie po prostu oddalić widok i patrzeć na te medale takie kolorowe widoczne nad głowami zarówno przeciwników, jak i naszych postaci.
You had your chance, Mira! A succubus has entered your dungeon.
Widać tutaj ich stan zdrowia, ich poziomy i humor. Natomiast nie będziemy toczyć tej walki tutaj, tylko od razu rzucimy się do serca lochu naszego przeciwnika.
Your minions are being attacked.
Jak widzicie, wygląda ono zupełnie inaczej, w ogóle jej loch ma inne kolory, troszeczkę inne rodzaje ścian. W trybach wszystkich poza kampanią my także możemy sobie zdecydować o tym, jak będzie nasz loch wyglądał. To jest taki fajny dodatek, który pozwala niejako skustomizować sobie loch do naszych potrzeb.
You're my last real hope to win this war, Underlord. With only a few minutes left, I can't help but feel a bit defeated.
Tak jak widzicie, tutaj w tej chwili pod spodem, pod sercem lochu naszego przeciwnika pojawiły się niektóre moje stwory.
Point is there anything you have in the service of that lying beast?
To jest jeden z błędów, wielu błędów tej gry, przez który możemy
You are always expendable!
I will burn you from the realms, like the parasite you are.
ten, to serce zdobyć w zasadzie nie narażając się na obrażenia, chyba że przeciwnik ma gdzieś w pobliżu jednostki zdolne do zadawania ataków dystansowych.
Shut it, Mira! You betrayed our entire campaign, and now you will pay the price.
Mam nadzieję, że zostanie to szybko poprawione, bo troszeczkę poddaje wątpliwość sens trybów takich jak Skirmish.
No, no, it's not possible.
Okej, nasz przeciwnik przegrał, jego serce lochu
I was so close.
Pack your bags, wench!
zostało zniszczone, wygraliśmy.
You're going straight to hell!
Pokażę wam teraz jeszcze jedną misję, jeszcze jeden rodzaj misji tak właściwie.
I've created a special little hell for Marcus and her to spend their exile in.
Tutaj widzicie mapę całego świata gry, mapę kampanii. Ja już ją ukończyłem, dlatego wszystko tutaj płonie, ale na początku są to takie piękne, zielone krainy, pełne dobra, pełne światła.
Misji w kampanii jest trzynaście. To jest troszeczkę niewiele, bo kończy się ją w około dziesięć jedenaście godzin za pierwszym podejściem do gry.
This one should be right up your alley.
Chciałoby się, żeby tych misji było troszeczkę, troszeczkę więcej. Okej, misja się rozpoczęła i co my tutaj widzimy? Ano, widzimy, że nie ma nigdzie serca podziemia i nie mamy żadnych chochlików, bo jest to misja taka, powiedzmy, er pe gowa, w której nie budujemy lochów, w której musimy po prostu kontrolować dostępne jednostki i spróbować zwyciężyć naszego przeciwnika. Mamy do dyspozycji w tej chwili czterech nekromantów, to jest bardzo niewiele i jeżeli spotkalibyśmy większe siły wroga w tym momencie, no to na pewno byśmy przegrali. Na szczęście nekromanci, jak to nekromanci, potrafią przyzywać potwory ze zmarłych i, i z takich krypt, jak tutaj widzicie, są w stanie przyciągnąć gule.
A minion has entered your dungeon. As your necromancers go about their defilement, they'll raise ghouls from the buried dead.
Gule zasilają naszą armię i teraz będziemy troszeczkę już silniejsi i będziemy w stanie przetrwać spotkania z wrogami.
These rotting husks serve you well as a fighting force. Hold your nose, Underlord.
Bo gule, mimo iż są, jak widzicie w tej chwili, na pierwszym poziomie doświadczenia, doskonale radzą sobie w walce z nawet rycerzami piątego poziomu. Ich stan zdrowia spada błyskawicznie i pierwszy pojedynek wygrany, a my zajmujemy się werbowaniem kolejnych jednostek.
Has entered your dungeon. A minion has entered your dungeon.
Podobne misje widzieliśmy już dawno temu, czy w Warcrafcie, czy w polskiej grze Polanie. I tak samo tutaj one przebiegają w taki sposób, że musimy mm, troszeczkę ruszyć głową, starać się nie angażować w zbyt wiele pojedynków, starać się przejść mapę w taki sposób, żeby zebrać po drodze jak najwięcej jednostek.
A minion has entered your dungeon.
No i później mm, jesteśmy w stanie pokonać większe siły wroga, jesteśmy w stanie też pokonać bossa, bo w niektórych misjach tej gry, czy właściwie w większości misji pojawiają się jednostki takie bardzo silne bossowie. Misja tego typu to bardzo fajna odmiana, niestety nie ma ich zbyt wiele, bo w trakcie kampanii zdaje się, że są tylko dwie, ale z drugiej strony, gdyby było ich więcej, no to mogłoby się okazać, że w kampanii jest za mało misji tych takich korowych, podstawowych dla Dungeon Keepera, czy w tym wypadku War for the Overworld. Widzimy tutaj kolejną śmieszną przypadłość, mianowicie jeden z przeciwników wpadł troszeczkę pod podłogę, był cały czas uwięziony w krypcie, nie mógł się ruszać.
A minion has entered your dungeon.
Naszym jednostkom niestety też się to zdarza, niestety także czasami się zacinają, no i po prostu sobie pod tą podłogą siedzą. Nie jesteśmy w stanie nic z nimi wtedy zrobić, nie jesteśmy w stanie ich już kontrolować. Oczywiście twórcy starają się grę załatać, starają się dojść z nią do porządku, no ale powiedzmy sobie szczerze, wypuszczenie jej w ogóle w takiej postaci nie świadczy zbyt dobrze o twórcach, nie świadczy zbyt dobrze o ich szacunku dla graczy. Szkoda, że tak się stało. Prawdopodobnie zawinił tutaj brak pieniędzy i brak nagłośnienia gry w mediach, bo Gra przez kilka miesięcy dostępna była w Steam Early Access, ale wnioskuję, że mało kto o niej słyszał, mało kto ją kupił i twórcom po prostu zabrakło funduszy. Natomiast nie zmienia to faktu, że takich rzeczy się nie robi, tym bardziej, że na Kickstarterze jakąś tam sumę pieniędzy zebrali i mogli być może je lepiej spożytkować. Natomiast mimo wszystkich problemów, mimo tych wszystkich błędów, które się w tej grze pojawiają, mimo niedociągnięć, mimo braków, muszę przyznać, że bawię się przy niej dobrze. Spędziłem z nią już prawie trzydzieści godzin, jeszcze mi się nie znudziła, jeszcze mam ochotę brać udział w tych dodatkowych trybach poza kampanią, bawić się. Żałuję, że jeszcze nie wszystkie funkcjonują, że w multiplayerze ciężko jest na razie znaleźć jakiegokolwiek chętnego do rozgrywki, że tryb skirmish da się bezczelnie oszukać tym sposobem z chowaniem jednostek w sercu lochu przeciwnika, ale wierzę, że zostanie to poprawione, wierzę, że ta gra jeszcze będzie w stanie błyszczeć, jeszcze będzie w stanie przekonać do siebie większą liczbę graczy. Dobrze, na tym zakończymy prezentację gry. Ja na razie zalecam wstrzymać się z kupnem, ale zachęcam też do tego, żeby ten tytuł obserwować przez najbliższe tygodnie, zobaczyć, czy twórcy będą w stanie go załatać, a jeżeli tak się stanie, to wszystkich fanów Dungeon Keepera namawiam do tego, żeby sobie tę grę wypróbowali, no bo po prostu warto. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia przy okazji kolejnych materiałów. Na razie.